O, piękny. Cześć, siemanko, kolejny dzień na rybach. Mamy sobotę przed świętami. Postanowiłem się wybrać pierwszy raz w tym roku na jezioro Goczałkowickie. Zobaczyć, co, co tutaj się dzieje. Czy już jakaś ryba się ruszyła, bo no tak, jest to pierwsza zasiadka na jeziorze Goczałkowickim. Opłaciłem zezwolenie, ono obowiązuje od pierwszego kwietnia. Tutaj trochę działa to inaczej. Na P Z W jest wiadomo, od początku, od pierwszego stycznia do, o, do, do grudnia. Tutaj obowiązuje zezwolenie od kwietnia do kwietnia. Także jestem nad wodą. Dzisiaj taka pogoda średnia. Na razie nie pada, ale nie ma też fali, ale zobaczymy, co się będzie działo. Jako że to taki rekonesans, to postanowiłem po prostu zwykłą metodą gruntową zarzucić wędki na sygnalizatorkach. Na spokojnie usiąść i po prostu czekać na branie. Zobaczymy, czy coś się wydarzy. I to taka krótka relacja będzie, czy w ogóle uda się coś złowić. Tak na początek, żebyście też wiedzieli, czy już się coś, coś rybka ruszyła na jeziorze. Nic, ja już jestem praktycznie rozłożony. Było ciemno, także nie nagrywałem. Jeśli się filmik spodoba, zostawcie łapę w górę, zostawcie suba. No i co? I czekamy na jakieś branka. Jak coś będzie, to oczywiście to zobaczycie. Siemano. Tak, siedzę, czekam, zobaczymy, czy coś się wydarzy. Ogólnie dzisiaj jest sobota, mamy trzeciego kwietnia. Jako że mam więcej czasu, wiadomo, święta wolne, to jeszcze planuję wybrać się tutaj w poniedziałek i prawdopodobnie z tych dwóch dni zrobię taką relację. No chyba że dzisiaj nałowię tyle ryb, że po prostu nie będę w stanie umieścić tego w filmie, ale wątpię. No też, żebyście wiedzieli, czy coś się tutaj dzieje, zobaczymy, posiedzimy. Dzisiaj jest sobota, tak jak mówiłem, trzeciego kwietnia. To przyjadę piątego w poniedziałek. Ma być troszkę lepiej. Chociaż na razie nie pada, nie jest źle, ale jakieś opady, jakiś śnieg nawet głoszą. Zobaczymy, czekamy. Jak możecie zobaczyć, tafelka. Zobaczymy, czy coś się wydarzy.
Tak, jest pierwszy leszczyk. O, zobaczcie, taka fajna sztuka. Już całkiem, całkiem spory. Około pięćdziesięciu centymetrów. O i wypuszczamy go do wody. No i w końcu, w końcu przestało padać. Wyszło troszkę słoneczka. Idę rozprostować kości, bo normalnie zmarzłem. Mam centralkę, także jakbym miał branie. Tutaj jestem niedaleko stanowiska, także będę widział, słyszał. A teraz pokażę wam to piękne jeziorko. Naprawdę fajny, fajny, wielki kawał wody. I co, na razie miałem tego jednego leszcza. Kilka jakichś tam poskubań. Ale woda jest jeszcze zimna, także i tak jestem zadowolony, jak na pierwszy raz na tym jeziorku w tym roku. I co, zobaczymy, co się będzie działo. Jeszcze posiedzę, dopóki wytrzymam, bo ręce mam zmarznięte, skostniałe. Ale co, czekamy dalej. Tak jak mówiłem, w poniedziałek druga część. Znowu przyjadę, znowu sprawdzę, co się dzieje. I wtedy na pewno jakoś w tygodniu zobaczycie relację.
Tak, ja już mam wszystko ogarnięte, zanęcone, troszkę kul strzeliłem. Zawsze to może coś pomoże, a może zaszkodzi, zobaczymy. Co więcej, nagrywam sobie teraz, bo później ma być jakiś mocny wiatr. Także chcę, żeby ta jakość audio była w miarę dobra, wiadomo. Yy, tak, dwie metody w wodzie. Czekam, zobaczymy, co się wydarzy. Mam nadzieję, że jakieś branie zobaczycie, jakąś rybę, także jeśli wam filmik się podoba, pamiętajcie o tej łapie w górę, pamiętajcie o tej subskrypcji, naprawdę to sporo pomaga, daje też motywację do dalszej pracy, także dzięki wszystkim widzom i, i zachęcam do tej subskrypcji. Taka prywata, żeby nie było. Wolawinek, pozdrawiam cię, ty mój najlepszy warszawiaku, żeby nie było, <laughs> że cię nie pozdrowiłem. Także co, ja czekam, czekam na branka i mam nadzieję, że to zobaczycie. Ciężko zabiera. Było branko, ale prawdopodobnie rak. Możecie zobaczyć. Dumbbellsik obgryziony. No raczej rybka tego nie obgryzła, także fałszywy alarm.
Może wiesz, wcześniej nie, no ale to już tak czas, o ósmej.
O, ale to nie będzie mało.
To już tak może być. Siedź.
Czapie, czapie. Trzeba było poczekać. To jest czas.
Ale nie brał fest, tak, tylko.
Nie, mocno.
Nie, bo
Mocno, mocno no to nie widać na tych falach, wiesz? Tu jest.
Słuchaj, to jest dłuższy, to ma dwa sześćdziesiąt.
Już. Ładność.
Jest piękny leszczyk, zaraz wam go pokażę. Wieje strasznie, ale branie było. Jest nadzieja, jest nadzieja. Mamy takiego leszcza. Piękny. O, zobaczcie, zaraz go wypuścimy. Taki leszcz. Piękny, już, już można powiedzieć wiosenny leszcz z Goczałkowic. Ładna łopatka. Do wody. O, piękny. Płyń. Tak, dzisiaj Śląskie Morze mnie pokonało, ale ja tu jeszcze wrócę. No, strasznie wieje, fala naprawdę jak na morzu powoli. Kilka godzinek za mną. Na tarczy nie wracam, leszcza udało się złowić, także kilka godzinek jest przed jedenastą. To ponad trzy godzinki posiedziałem, tragedii nie ma. Także dostaniecie relację z tych dwóch dni. Pierwszy dzień to była sobota, tak jak mówiłem, jeden leszczyk wyciągnięty, znaczy leszczyk, no taki dosyć fajny leszcz wyciągnięty. Drugi zaraz przy samym brzegu się wypiął, jak już nie miałem kamery i wszystko praktycznie pozwijane. Muszę zacząć robić to na odwrót. Najpierw wędki, później kamera. No i dzisiaj też leszcz, także to wszystko. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego.